Jak jechałam tutaj, wpadłam do Burger Kinga. A tam laska za ladą mówi: hejka, ma pani dziś cudowny dzień? Czaisz? Czy ma pani dziś cudowny dzień? Muszę się z nią nie zgodzić, jakbym przypadkiem nie miała cudownego dnia, więc to ja jestem tą złą. Zwykle, jak ktoś mnie pyta, co u mnie słychać, odpowiedź brzmi chujowo. Ale nie mogę tak powiedzieć, bo nie mam nawet dobrego powodu, żeby było chujowo. Więc jak powiem, że jest chujowo, to się zaczyna. A co się stało? I musiałabym powiedzieć, no nie wiem, wszystko. Więc jak ktoś mnie pyta, co u mnie słychać, odpowiadam, jest normalnie zajebiście. Ale jak mnie dziś ta laska spytała o to, czy mam cudowny dzień, pomyślałam, że dziś wreszcie mogę czuć się chujowo, bo mam dobry powód i powiedziałam, matka mi zmarła. I ona natychmiast się rozryczała, więc teraz to ja muszę ją pocieszać, co mnie wkurwia. W tym czasie tworzy się już kolejka ludzi, <laughs> którzy przyglądają mi się badawczo. Bo przeze mnie laska z Burger Kinga się rozpłakała, a ona ryczy i szlocha. Przepraszam, przepraszam, bardzo mi przykro. A ja do niej spoko, spoko. Znaczy nie spoko, ale wiesz, jest spoko. Ja tu chcę zamówić zestaw z podwójnym huperem i muszę już jechać, więc może mniej tego płakania, a więcej podawania, co? A ona kolejny raz mnie przeprasza i proponuje hupera za free. Czaisz? Dostałam hupera za free, bo umarła mi mama.